Siema, wszystkim charakternym oczywiście. Taka sprawa. Chciałem zrobić licytację dla Marcina Słomy, który choruje na raka. Już kiedyś mówiłem, wspominałem w filmiku o nim, o Marcinie. No jest chłopak chory. No i wiadomo, trzeba mu pomóc tak jak można, nie? No to chciałem moją motorynkę wystawić na licytację. Dzwoniłem tam do takiego pana, który skupuje takie motorynki i takie rzeczy. Powiedział mi, że, przepraszam za bałagan, bo to jest takie pomieszczenie gospodarcze. Powiedział, że te 2000 może dać. Tak więc od tej sumy byśmy startowali. Motorynka jest odrestaurowana, jak widać. Kurde, tak mi tutaj słabo ostrość łapie. No ale jest odrestaurowana i słuchajcie, no była na chodzie. Prawdopodobnie tylko ściął się klin. Żeby ją tak na igłę zrobić, to trzeba włożyć nią około 300 zł. Cylinder zrobić i takie coś. Też ja czekam za pieniędzmi z ZUS-u, bo tak to bym to zrobił i sprzedał i po prostu na chodzie. No ale sam nie mam, żeby ją zrobić. A tak naprawdę no to stoi już mi tutaj jakiś czas i według mnie będzie lepiej, jak jakiś pożytek z tego będzie. Komuś się pomoże, bo no dobrze, co, będzie mi to stało. Co, kiedyś tak stwierdziłem, że dla syna będę trzymał, ale jak na razie nie mam ani dziewczyny, ani syna, ani tego w planach. Tak więc lepiej, żeby to komuś pomogło, niż to miało stać i tak, no bo stoi i gnije, że tak powiem. Także startujemy od 2000 zł, bo to jest już taka kwota pewna, którą dostanę w razie co od tego pana, do którego dzwoniłem, bo mu przedstawiłem też całą sprawę. No i jak tutaj zrobić tą licytację w ogóle? Kto by tutaj... Bo ja nie ufam na tym YouTubie, bo tam w komentarzach jest pełno ludzi podłych, chamskich. Mordeczka, a ty co skaczesz na mnie? No tak jest. Tam jest pełno ludzi chamskich, podłych i, że tak powiem, zróbmy tak. Ktoś z prywatnych kont, tylko będę brał pod uwagę, ktoś z prywatnych kont na mojego Facebooka będzie mi pisał, ile może dać. Jak piszecie na Facebooku Rafał Podejma, no to tam wszystko będzie. Chcieliśmy dla Marcina zrobić, tak myśleliśmy, żeby zrobić skarbonki, tu ustawić w sklepie, bo to jest choroba, gdzie cały czas te pieniądze są potrzebne na leczenie, ale pan ministr, oczywiście musi być zgoda pana ministra, żeby to wszystko szło przez jakieś fundacje, coś. Ja powiem tak, panie ministrze, żal mi jest pana i wszystkich tych ministrów, którzy o tym zdecydowali, bo ludzie na przykład chcą pomagać, a nie mogą, bo wy jesteście po prostu, to jest podłe. Ja nie będę tego tutaj komentował, ale to jest podłe i za to na pewno kiedyś odpowiecie. I także pozdrowienia dla ministra, który jest, że tak powiem, którzy są debilami dla mnie, bo To jest tak jakby powstrzymywać kogoś, byle komuś utrudnić nawet to, żeby komuś ktoś pomógł. A no sam nie jestem bogaty, też nie wiem co, ale zobaczcie, no coś ci stoi tak naprawdę w domu, nie używasz tego, to możesz to tak naprawdę sprzedać, nie zrobić to żadnej różnicy, a im bardziej masz jakąś rzecz, do której jesteś przywiązany i ją sprzedasz, żeby komuś pomóc, no to mi się wydaje, bardziej to cieszy, więcej daje radości. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych, którzy chcieliby kupić tą motorynkę. Zaczynamy od 2000 i proszę mi pisać tylko z prywatnych kont na Facebooku Rafał Podejma. I ja po prostu pojadę i zawiozę te pieniądze osobiście, bez żadnych agencji, bez pierdół. Tofik, nie wolno! Uspokój się. Bez żadnych pierdół takich zbędnych. I no co tu jeszcze powiedzieć? No zachęcam wszystkich, którzy na przykład mają coś, czego nie używają i to im tak naprawdę stoi, zalega, no że większy pożytek to zrobi, jak można komuś pomóc, niż to ma stać po prostu i gnić. Bo my, ludzie mają coś takiego też w sobie, ja też, tak, jak ja ją kupiłem, to stwierdziłem, że jej nigdy nie sprzedam, nigdy nie ten, będę ją trzymał, bo na czymś takim uczyłem się jeździć, ale więcej radości mi da, jak będę mógł to, jak to sprzedam i będę mógł komuś pomóc, niż ma mi to stać, powiedzmy, i będzie czekało na dziecko, aż może będę miał za 10, czy 15, czy 20 lat, a potem moje dziecko, powiedzmy, o ile będę miał, spojrzy na to i powie, weź się ogarnij, nie będę jeździł takim zabytkiem starym. No i dlatego zachęcam wszystkich do pomagania i no zobaczcie, jak macie coś w domu, idźcie do głupiego komisu, kurde, nie wiem, sprzedać jakiś telefon, słuchawki, cokolwiek. I zawsze można pomóc, a tak naprawdę to leży i tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Bo to leży i nic się z tego nie dzieje. Z tym. Ty też byś Tofik pomógł, jakbyś mógł, nie? No ja wiem. No, także pozdrawiam wszystkich i mam nadzieję, że uda się zebrać chociaż trochę powyżej tych 2000. No i pozdro dla charakternych i pamiętajcie, że jak coś zrobicie dla kogoś, to tak naprawdę robicie to dla siebie. Pozdro.